Cześć, nazywam się Paweł Malina i witam Cię w podcaście Pierwsza. Wyobraź sobie, że dostajesz do ręki gruby, ciężki pamiętnik. Właściwie kilka zeszytów sklejonych w jedną całość. Otwierasz go, a na pierwszej stronie widzisz krótką instrukcję. Możesz przeczytać wszystko, możesz dopisać coś od siebie, a potem przekaż to dalej kolejnej kobiecie. Właśnie w taką podróż chcę cię zabrać. Do miejsc, w których ktoś kiedyś był pierwszy raz, w swojej decyzji, w strachu, w zmianie, w nadziei. Każdy wpis, który usłyszysz, jest osobną historią. Historią kobiety, która stanęła w jakimś ważnym momencie swojego życia. Takim, który coś zmienił, oddzielił jedno przed od drugiego po. Nie będę mówił, co masz w tych historiach znaleźć. Nie będę też niczego nadinterpretował. Po prostu przeczytam to, co sam napisałem. Z intonacją tam, gdzie warto się zatrzymać, z ciszą tam, gdzie słowa lepiej wybrzmią same. Może któryś z tych wpisów da ci chwilę wzruszenia? Może przyniesie poczucie ulgi, że nie jesteś sama. Może po prostu to będzie kilka spokojnych minut tylko dla ciebie. A jeśli przy okazji pojawi się odrobina siły albo wiary, że pewne rzeczy mogą w twoim życiu ułożyć się na nowo, to będzie dla mnie największy sens tego projektu. Na koniec chcę powiedzieć jedno zdanie, które jest dla mnie ważne. To miejsce powstało po to, aby dawać nadzieję. Tobie, a po części także mnie samemu, bo pisząc te teksty sprawdzam coś w sobie i uczę się zaufania do tego, co czuję. I jeszcze dziękuję Sławkowi, który nadał całości finalną formę w postprodukcji. To dzięki niemu możesz usłyszeć ten podcast w takiej jakości. Jeśli po wysłuchaniu tego odcinka poczujesz, że te treści są ci bliskie, będzie mi miło, jeśli zostaniesz na dłużej, bez presji. Po prostu wracaj, kiedy poczujesz, że to odpowiedni moment. Zapraszam cię do pierwszej historii.